Polskim biznesem. Dzisiaj miałem spotkanie z panem prezesem Cisco, to duża firma, która przygotowuje się do otwarcia nowego laboratorium nowych technologii w Krakowie, ale która z powodzeniem w Polsce funkcjonuje, zatrudnia już około czterech tysięcy pracowników. W zasadniczej części są to polscy inżynierowie. Mamy, jak wiecie państwo, jednych z najlepszych na świecie specjalistów od nowych technologii, informatyków, przedstawicieli branży nowych technologii, a więc na tym skupiałem się także w ostatnich trzech dniach, aby pokazać z jednej strony zainteresowanie Polski przełomowymi technologiami, a z drugiej strony pokazać, że w Polsce jest i klimat, i, i kapitał ludzki, który za, zagraniczni inwestorzy mogą wykorzystywać. Davos to także spotkania polityczne. Odbyłem masę spotkań z prezydentami, z premierami wielu państw, o których, z którymi rozmawiałem o wielu bardzo istotnych kwestiach, przede wszystkim o zakresach bezpieczeństwa, ale w tych dyskusjach pojawiał się także ten format, który jest dla mnie szczególnie ważny, w którym Polska jest liderem, a więc inicjatywa Trójmorza, która występowała we wszystkich spotkaniach, także w spotkaniu z szefem Światowego Banku, więc zachęcałem oczywiście inwestorów do tego, aby wspierać trzynaście krajów inicjatywy Trójmorza. Polska jest w tej inicjatywie jednym z dwóch liderów razem z Chorwacją, więc był to też czas do tego, aby wzmacniać format, który jest strategicznie ważny dla Rzeczpospolitej, całą wschodnią flankę NATO i państwa, które odpowiadają za bezpieczeństwo całej Europy. Spotkania polityczne z prezydentami, z premierami, z premierem Niderlandów, a także z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem. O tym wczoraj opinię publiczną informował pan minister Przydacz. Było to dobre czterdziestominutowe spotkanie z panem prezydentem Trumpem, w czasie którego pan prezydent Trump potwierdził oczywiście wszystkie sojusznicze zobowiązania, potwierdził wszystko to, o czym rozmawialiśmy w czasie mojej pierwszej wizyty w Białym Domu, o wojskach amerykańskich w Polsce. Przypomnę, mamy blisko dziesięć tysięcy żołnierzy amerykańskich w Polsce, o inwestycji w rozwój infrastruktury wojskowej, militarnej dla żołnierzy amerykańskich w Polsce na Dolnym Śląsku, w Bolesławcu. O to zabiegałem, jadąc do prezydenta Trumpa jako nowo wybrany prezydent Polski. W tym zakresie nic się nie zmieniło. Wszystkie deklaracje są aktualne, z tego się bardzo cieszę. Oczywiście z prezydentem Trumpem dyskutowaliśmy także o kwestii ekonomii, gospodarki, obecności Polski w grupie G dwadzieścia, co pokazuje, jak ważnymi partnerami są Polska i Stany Zjednoczone. Myślę, że ta nasza dyskusja, nasze spotkanie tylko potwierdziło doskonałe relacje nie tylko między dwoma narodami, które są strategiczne od wielu dekad, czy nawet kilku wieków te relacje są przecież bardzo dobre, ale także osobistą, personalną relację między dwoma prezydentami. Ja w istocie dbam o relacje transatlantyckie w imieniu Rzeczpospolitej jako najwyższy przedstawiciel polskiej dyplomacji. Dzisiaj, jak Państwo wiecie, odbyła się inauguracja Rady Pokoju, wielkiego, ważnego projektu prezydenta Donalda Trumpa. Ja, jako strażnik konstytucji znam reguły przystępowania Polski do międzynarodowych organizacji. Tego typu podpis prezydenta wymaga oczywiście wcześniejszej akceptacji przez polski parlament, pewnej inicjatywy Rady Ministrów, więc ogromne zainteresowanie wyraziłem Radą Pokoju. To dla Polski, drodzy Państwo, jest prestiż, że Polska jest zapraszana do gremiów, które mają rozstrzygać także kwestie Bliskiego Wschodu, kwestie wojny między Izraelem a Palestyną. To jest wyraz wielkiego szacunku do polskich żołnierzy, do polskiej dyplomacji, do prezydenta Polski, do całego polskiego narodu. Natomiast w związku z kwestiami konstytucyjnymi, legislacyjnymi, pewnym porządkiem prawnym, ustrojowym w Polsce swojego podpisu nie złożyłem, ale jak państwo zapewne widzieliście, brałem udział w tym wydarzeniu. No i to chyba na tyle w takim skrócie, szanowni państwo, co mogę powiedzieć o mojej pierwszej osobistej wizycie na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos. Możemy być przekonani, drodzy rodacy, drodzy państwo, że Polska w Davos była reprezentowana godnie, z dostrzeżeniem przez liderów całego świata naszego potencjału wojskowego, militarnego, ekonomicznego. Możemy być z siebie dumni.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Mamy czas na kilka pytań. Jako pierwszy redaktor Gosłowski, Radio Z. Proszę bardzo.
Dzień dobry, panie prezydencie. Dopytać chciałem właśnie o Radę Pokoju. Jakie będą kolejne kroki w sprawie Rady Pokoju? Czy do Rady Ministrów został już wysłany oficjalny wniosek o dołączenie do, do Rady? I jakie to dobre efekty, o których dziś pisze na Twitterze premier Donald Tusk, przyniósł, przyniósł pan, panów stały kontakt w ciągu ostatnich dni?
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. No, muszę przyznać, że spodziewałem się czegoś innego ze strony Ministerstwa Spraw Zagranicznych, jednak opinia jednego z wicedyrektorów jednego z departamentów Ministerstwa Spraw Zagranicznych to trochę mało, jak na moment, w którym zmienia się pewna geopolityka świata i powstaje nowa organizacja międzynarodowa, więc jedyny formalny dokument, jaki dostaliśmy z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, to jest, nie wiem, czy państwo sobie przypominają, polecam wszystkich, wszystkim, aby przejrzeć Wojciecha Manna, który w takim sketchu opowiada o wicedyrektorze jednego z departamentów w jednym z ministerstw. Od razu o tym pomyślałem. No jednak opinia wicedyrektora jednego z, z ministerstw, mimo tego, że pan minister Przydacz mówił, że to jest bardzo zdolny człowiek, jest, no, powiedziałbym, nie do końca poważna, jeśli chodzi o współpracę Ministerstwa Spraw Zagranicznych z Kancelarią Prezydenta. To jedyny formalny dokument, jaki dostaliśmy. Pan premier Donald Tusk ma rację, pozostawaliśmy w bezpośrednim kontakcie, także już nieformalnie. To jest naturalne, drodzy państwo. Ja od samego początku jako kandydat na urząd prezydenta, ale także jako prezydent Polski mówiłem, że w kwestiach bezpieczeństwa polski prezydent, polski rząd muszą być na tej samej stronie. Oczywiście są rzeczy, które wymagają kontrasygnaty premiera Rzeczpospolitej Polskiej i prezydenta Polski. Taki mamy porządek prawny i ustrojowy. Ja tego porządku pilnuję. Z panem premierem rozmawialiśmy telefonicznie, wymienialiśmy także wiadomości. Myślę, że to przysłużyło się sprawie takiego stanowiska Polski, w, w, w którym po prostu na arenie międzynarodowej potrafimy ze sobą dyskutować, mimo wielu problemów, które mamy w polityce wewnętrznej. Natomiast zapewniam pana redaktora i wszystkich państwa, że decyzję musiałem oczywiście podjąć osobiście, jak podchodzę do tego formalnego zaproszenia dla prezydenta Polski. Od tego jest prezydent, aby podejmował decyzję, nawet tam, gdzie występuje pewna inercja resortów. Taką decyzję podjąłem, że będę brał udział w tym wydarzeniu, natomiast z uszanowaniem dla porządku prawnego Rzeczpospolitej nie będę składał swojego podpisu. To oczywiście było naturalne dla prezydenta Donalda Trumpa, który traktuje Polskę po partnersku, traktuje Polskę jako swojego sojusznika. Nie było wokół tego większej dyskusji, po prostu kwestia formalna tutaj zdominowała tą dyskusję. Pan prezydent Donald Trump ze pełnym zrozumieniem przyjął deklarację prezydenta wolnego, niepodległego narodu Polski. Dlatego byłem, a nie podpisałem z szacunku dla polskiego ustroju i konstytucji.
Bardzo dziękuję. Redaktor Urbanek, Telewizja Polsat News.
Dzień dobry, panie prezydencie. Chciałbym zapytać jeszcze o tą wczorajszą rozmowę z Donaldem Trumpem. Czy tam padła kwestia z pana strony zagrożenia ze strony Rosji, konkretnie także mm, wojny w Ukrainie dzisiaj, właściwie teraz trwają rozmowy Wołodymyra Zełenskiego z Donaldem Trumpem. Mogą być pewne rozstrzygnięcia, jeżeli chodzi o te kwestie. Jakie rozstrzygnięcia byłyby dobre z punktu widzenia Polski? I dopytam, bo zbliża się rocznica wybuchu wojny w Ukrainie. Czy to jest okazja do tego, żeby doszło do rewizyty? Czy pan już ma taki termin ponownej wizyty w Kijowie? Dziękuję.
Ja całkiem niebawem spotkam się z panem prezydentem Zełenskim przy okazji innego formatu. Myślę, że w najbliższy weekend. Jeśli chodzi o rocznicę, to nie mam takich planów, aby jechać do Kijowa czy na Ukrainę. Natomiast kwestia Ukrainy, ataku Federacji Rosyjskiej na Ukrainę, wojny po ataku Federacji Rosyjskiej na Ukrainę, to tych z państwa, którzy oglądali może wczorajszy panel, w którym brałem udział, jest dla Polski najbardziej istotną kwestią pod względem pod względem bezpieczeństwa. To jest rzecz naturalna. O tym także rozmawialiśmy z prezydentem Trumpem. A jakie rozstrzygnięcia byłyby dla Polski najlepsze? No oczywiście zatrzymanie e, śmierci e, i żołnierzy, i cywilów na Ukrainie. Myślę, że dla całej, dla, dla całego świata jest rzeczą niezbędną. Stąd też dzisiaj ta e, Rada Pokoju. Dla Polski bardzo ważny jest trwały, e, trwałe porozumienie, trwały pokój pomiędzy Ukrainą a Federacją Rosyjską, bo ja, tak jak powtarzam publicznie, jak mówię także w czasie rozmów z prezydentem Trumpem, zupełnie otwarcie, w żaden sposób nie ufam Władimirowi Putinowi. Dla Polski pokój, który będzie tylko możliwością do zmobilizowania sił Federacji Rosyjskiej i ataku za pięć, dziesięć, piętnaście lub dwadzieścia lat, nie jest dla Polski dobrym rozwiązaniem. Moje poglądy tu są stałe, niezależnie od tego, z prezydentem którego państwa czy z którą redakcją e, rozmawiam.
Bardzo dziękuję. Telewizja T V N i redaktor Tkaczyk. Proszę bardzo.
Dzień dobry, panie prezydencie. Ja chciałem zapytać się, czy uspokoiły pana deklaracje wczorajsze Donalda Trumpa dotyczące Grenlandii? Donald Trump powiedział, że nie użyje siły. Czy według pana w takim razie sprawa Grenlandii po części jest już załatwiona i nie mamy się tutaj czego obawiać, że dojdzie do jakiegoś konfliktu pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a państwami NATO przez to rozsadzenia w pewnym sensie, w cudzysłów, NATO od środka?
Żeby zostać uspokojonym, panie redaktorze, musiałbym być zaniepokojony wcześniej, a ja zaniepokojenia nie zdradzałem. Oczywiście uczestniczyliśmy wszyscy w niepotrzebnym podkręcaniu nastrojów, także w Europie, poprzez wizytę żołnierzy NATO z Unii Europejskiej na Grenlandii. Ja nie czułem takiego zagrożenia, aby w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego, który budowany jest w sześćdziesięciu pięciu procentach finansami ze Stanów Zjednoczonych, mogło dojść do jakiegoś konfliktu o Grenlandię pomiędzy sojusznikami w ramach NATO w obliczu tylu zagrożeń, które są na całym świecie i o których dyskutujemy, a także w obliczu tego, co dzieje się dzisiaj na Ukrainie. Słowa wczorajsze prezydenta Donalda Trumpa dają nadzieję, że tak jak mówiłem przez ostatnie tygodnie w, w tym kontekście sprawa zostanie rozstrzygnięta na drodze dyplomatycznej w dyskusji pomiędzy premierem Danii, panią premier Danii, prezydentem Stanów Zjednoczonych, w zainteresowaniu oczywiście także samych mieszkańców Grenlandii i władz Grenlandii. Ja byłem od początku zwolennikiem i zwolennikiem i byłem przekonany, że tak to się rozstrzygnie. Więc nie tyle czuję się uspokojony, co czuję, że część naszych partnerów europejskich z Europy Zachodniej powinna trochę w, w tej kwestii odpuścić takie niepotrzebne ani dla Sojuszu Północnoatlantyckiego, ani dla Unii Europejskiej gesty niechęci wobec Stanów Zjednoczonych. Polski na pewno w tym obozie nie, państwo nie zobaczycie. My uznajemy, że chcemy być częścią Unii Europejskiej, to rzecz naturalna. Jestem przecież prezydentem i politykiem proeuropejskim, natomiast uważam, że Unia Europejska ma możliwość funkcjonowania ekonomicznego, militarnego, wojskowego, może czuć się bezpiecznie jedynie w silnej relacji transatlantyckiej ze Stanami Zjednoczonymi.
Panie prezydencie, umówiliśmy się z dziennikarzami na trzy pytania, ale to pan prezydent jest gospodarzem tego wydarzenia. Widzę, że niektórzy dziennikarze jeszcze zdradzają pewien apetyt na kolejne pytania.
Proszę, panie redaktorze.
Redaktor Stańczyk, Telewizja Republika. Proszę bardzo.
Witam serdecznie, dziękuję bardzo. Chciałem dopytać o pana trochę opinię po wczorajszym spotkaniu z prezydentem Trumpem, bo jeszcze przed przylotem do Davos mówiono, że Trump przyjeżdża, żeby zburzyć świat, porządek światowy, który został zbudowany po drugiej wojnie światowej. Tymczasem słyszymy, że nie będzie opcji militarnej na Grenlandii, nie będzie ceł dla krajów, które wysyłają tam wojska, a Rada Pokoju ma być uzupełnieniem O N Z u. Czy myśli pan, że w tej polityce America First jest teraz trochę więcej miejsca na współpracę międzynarodową?
No ja do tych absurdów, które pojawiały się w opinii publicznej, czy do tych y, pewnych prognoz dodałbym jeszcze to, że wszyscy byli przekonani, że dzisiaj na scenie zobaczymy, nie wiem, Władimira Putina, przewodniczącego Ksi i Aleksandra Łukaszenkę. To też się nie wydarzyło, drodzy państwo. Więc oczywiście życie dyplomacji, życie pomiędzy przywódcami państwa, życie publiczne, jest tu pe- pewien rodzaj dysonansu między tymi dwoma światami. Jak widzimy, porządek świata międzynarodowego nie został zniszczony. Powstała nowa organizacja, która ma konkretne zadania, ale też już ma konkretne osiągnięcia. Dzisiaj widzieliśmy w czasie tego spotkania doskonałą prezentację, która pokazuje, jak wyglądało dojście do samej Rady Pokoju, jak wiele wysiłku ekonomicznego, finansowego, dyplomatycznego to wymagało. Więc ja oczywiście przyglądam się Radzie Pokoju jako w istocie uzupełnieniu pewnej inercji także tych organizacji, które nie radzą sobie z rozwiązywaniem wielu sytuacji na arenie międzynarodowej. Ja nawet w O N Z i w, w czasie wielu bilateralnych spotkań wyrażałem swoją opinię. Oczywiście jesteśmy członkiem Organizacji Narodów Zjednoczonych, prezydent Polski tam występuje, szanujemy tą organizację. Natomiast jako prezydent Polski muszę przypomnieć, że ten, ta piękna stabilizacja po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym na całym świecie sprawiła też, że takie państwa jak Polska i inne państwa Europy Środkowej w tej pięknej stabilizacji bez wojny pozostawały pod butem sowieckim. Moi E, moi przodkowie i Polacy po roku czterdziestym piątym umierali w więzieniach, w lasach, na ulicach, walcząc o wolność. Były wykonywane na nich wyroki śmierci, więc my akurat jesteśmy w takiej grupie państw, które po czterdziestym piątym roku tego spokoju nie zaznały za sprawą pewnych strategicznych, geopolitycznych decyzji na arenie międzynarodowej. Świat był światem bez wojny w czasie zimnej wojny, tylko był uczestnikiem zimnej wojny, no ale my chyba nie czuliśmy wolności. Ten porządek świata, o którym dzisiaj dyskutujemy, mimo że dzisiaj usankcjonowany ich i dobrze, że Organizacja Narodów Zjednoczonych funkcjonuje, no zostawia gdzieś jednak na marginesie kraje Europy Środkowej i Wschodniej, której narody bardzo cierpiały, wolni nie byliśmy. Więc ja patrzę na Radę Pokoju, jako na w istocie uzupełnienie pewnego mechanizmu międzynarodowego. I przed nami dyskusja, bo tutaj jeden z, z Państwa, jeden z redaktorów spytał, jakie będą kolejne kroki. Jak mówiłem, jestem w, w kontakcie z panem premierem Tuskiem. Mam się spotkać z panem ministrem Sikorskim w najbliższych dniach. Pewnie to będzie jeden z tematów naszej dyskusji. I tak jak mówię, no jestem przekonany, że ta organizacja ma swój wielki walor i jest dla Polski, dla Polaków rodzajem dostrzeżenia naszej pozycji w regionie jako lidera Europy Centralnej.